Witam, dzień dobry Państwu. Moim i Państwa gościem jest pani poseł Monika Wielichowska z Platformy Obywatelskiej. Pani poseł, która nim została posłanką, zajmowała się w swoim życiu wieloma rzeczami, a między innymi była menadżerem zespołu Big Cyc. Dzień dobry pani.
Dzień dobry panu, dzień dobry państwu. Rzeczywiście przez dziesięć, tak, dziesięć lat współpracowałam z Big Cycem, Czarno-Czarnymi, Bielizną i wieloma innymi zespołami polskiej estrady.
Tak było, nie kłamię. Pani poseł, ja nie bez przyczyny wywołuję właśnie ten fragment pani życia zawodowego i opiekę nad zespołem Big Cyc, ponieważ artyści tego zespołu napisali utwór, w którym odnoszą się w sposób taki prześmiewczy do tego, co robi Jan Pospieszalski. Mówią również, że dziennikarz telewizji publicznej gra na moherowych strunach lepiej niż na kontrabasie. Tutaj wyjaśnijmy, że Jan Pospieszalski też jest muzykiem. Jak pani sądzi, dlaczego taka reakcja zdecydowana, taka prześmiewcza właśnie ze strony zespołu Big Cyc?
Ale ja myślę, że Big <laughs> Big Cyc niczym tak naprawdę nas nie, nie zdziwił, nie zadziwił.
Pani ich najlepiej zna.
Oni od dwudziestu lat są czołowymi prześmiewcami y, polskiej rzeczywistości. Teraz wzięli się za Pospieszalskiego. Pewnie mają w tym tre...
Ale Pospieszalski zareagował na to.
Tak, słyszałam, nie czytałam niestety odpowiedzi na blogu, ale skoro zareagował, to znaczy, że bardzo pana Pospieszalskiego ubodło. A Big Cyc zareagował na to, co pan Pospieszalski robi z publicznymi mediami, no, przekazując bardzo krzywą rzeczywistość. Dla mnie nie jest dziennikarzem wiarygodnym, skoro nawet nie przeczytał, kto jest autorem tych słów, ponieważ w swoim blogu podaje, że autorem słów jest Krzysztof Skiba. Krzysztof Skiba nie jest autorem tych słów, autorem słów jest basista i wokalista zespołu Jacek Jędrzejek, którego wszyscy w świecie muzycznym i nie tylko dziennikarskim znamy pod pseudonimem J J.
Pani poseł, ja sobie pozwoliłem właśnie w ten sposób zacząć naszą rozmowę, ponieważ e, zapewne się pani zgodzi ze mną, że muzyka ma jakieś, jakiś wpływ, jeżeli chodzi o e, tę kampanię wyborczą. E, Gdzieś tam się ciągle przewija. Tak, właśnie. Ostatnio prezes PiS Jarosław Kaczyński odniósł się do muzyki. Również powiedział, że bardzo lubi muzykę poważną, lubi muzykę Chopina. Jak najbardziej to wszyscy się z tym zgadzamy.
Muzyka Chopina jest bardzo wskazana w tym roku, bo w dwa tysiące dziesiątym obchodzimy rok Chopina, więc każdy Polak powinien przynajmniej szanować i słuchać, i znać kilka utworów muzycznych Chopina. Natomiast słyszałam też o innej wypowiedzi pana prezesa, kandydata na prezydenta, że no nie przepada za utworami U dwa.
No właśnie.
No ja takiego zespołu nie znam. Rzeczywiście jest zespół U dwa i być może o taki zespół panu prezesowi chodziło. Natomiast znam mniej więcej upodobania muzyczne Bronisława Komorowskiego, ponieważ miałam okazję wielokrotnie z nim na ten temat rozmawiać, więc on słuchał.
Co lubi Bronisław Komorowski?
Jeżeli chodzi o polską muzykę, na pewno Niemena, na pewno Grechutę i na pewno Ewę Demarczyk. No i bez wątpienia myślę, że każdy przyzna, że to jest bardzo wysoka półka. Jeśli chodzi o zagranicznych muzyków, to na pewno jest Rolling Stones, Hendrix, The Doors, Animals, więc również bardzo, bardzo wysoka półka.
Cenię za to Bronisława Komorowskiego, bo gusta muzyczne nasze są bardzo podobne.
Przyznam się, że dosyć często rozmawiałem z marszałkiem, ale z tej strony jeszcze go nie znałem, no ale dzięki...
Zawsze jest czas, tak, tak.
Pani poseł, tak jak powiedziałem, ta muzyka, utwory wokalne jakoś przewijają się przez kampanię wyborczą. Nie tak dawno mieliśmy okazję nawet słyszeć, oglądać występ pani poseł Beaty Kempy, która podczas jednych, jednego z wiecy śpiewała Zabrałeś serce moje. Nie wiem, czy pani widziała, jeżeli tak, to jak, jak pani ocenia, jak pani się podobał występ, co prawda amatorski, ale pani jest w tej dziedzinie specem.
No bardzo żałuję, że pani poseł nie poszła w stronę muzyki. Być może lepiej by tam błysnęła niż tutaj w Sejmie.
Pani poseł, serdecznie pani dziękuję za tę rozmowę, trochę inną, ale jednak utrzymaną w, kampanii, w toku, w tonie kampanii wyborczej. Tak jak powiedziałem, muzyka, ale także i piłka nożna, sama pani doskonale wie, że
Panie redaktorze, no często my we dwójkę prowadzimy inne rozmowy i często związane z muzykiem. Nie rok temu przeprowadzał pan ze mną wywiad na temat Michaela Jacksona. Nie da...
jutro jest jego rocznica.
No właśnie, jutro obchodzimy rocznicę już jego śmierci. No okazuje się, że moje słowa też się sprawdzają. Nie żyje król, niech żyje król. Jego utwory nadal się sprzedają. Jest pośmiertnym znowu miliarderem bodajże. Panie redaktorze, na pamiątkę zostawiam panu również singiel Big Cyca, Czarno-Czarnych i Bielizny. Jest to singiel, który jeszcze ja wydawałam jako management tych zespołów. Bardzo proszę, miłego słuchania. Nie ma co prawda utworu o Pospieszalskim, ale
Pani poseł, serdecznie, serdecznie dziękuję. Proszę Państwa, moim Państwa gościem była pani poseł Monika Wielichowska, były menadżer zespołu Big Cyc, obecnie posłanka Platformy Obywatelskiej.
dziękuję bardzo.